Siemanko, z tej strony Leon i witam was w trzecim odcinku z polecanie kanałów. Pod ostatnim filmikiem było dość nawet sporo, bo 44 wyświetlenia i poprosiło mnie o polecenie 5 osób. 5 osób i te 5 osób zostanie polecone w tym materiale. Przejdźmy może już do polecania. Pierwszym kanałem, który będę polecał, jest to kanał użytkownika BragoTM. Jeżeli źle wymówiłem, to sorka. I tak, kanał jest dość fajny, ponieważ widać, że osoba, czyli właściciel tego kanału, preferuje właśnie takie FPS-ki, RPG jakieś, takie typu gry, co najbardziej mnie zaskoczyło w tym kanale, albo co mi się najbardziej spodobało, że prowadzi właśnie Assassin's Creed czwóreczkę. Tak, za to wielki plus, bo ta gra naprawdę bardzo mi się podoba. Jak widzimy, nie tylko w tą grę gra, ponieważ widzimy w Star Wars jakąś serię tutaj sobie zaczął. Deadpool też naprawdę kanał fajny jest. Dość jest taki urozmaicony, nie jest tylko jedna gra, tylko jest ich kilka. Jeszcze o kanale, ma 42 subskrypcje, filmy, tło, awatara. Tutaj zamiast zwiastunu to ma ustawione po prostu najnowszy odcinek z Assassin's Creed. Tak jak w poprzednim materiale mówiłem, że każdy kanał, który będę polecał, będzie przeze mnie również zasubskrybowany. Także trzymaj ode mnie suba, masz 42, to już o jeden więcej. Jak widzimy, ma awatar, tło na YouTubie, także kanał polecam, jest naprawdę dość fajny. Jeżeli ktoś jest fanem gry jak Assassin's Creed, czwóreczka czy jakakolwiek część, to na pewno musi odwiedzić ten kanał. Przejdźmy do następnego kanału. Następny kanał to jest Esbelto Video TV. I on tutaj przedstawia filmy dość takie ciekawe, bo mamy i znalazło się GTA 4, Far Cry 2. No oczywiście prowadzi jakąś tam serię informacyjną kanału, co jest też fajne. Tutaj mamy też jakąś grę i tutaj widzimy, że też ma, że tak powiem, intra. Intra do różnych chyba serii. Kto mu tam zrobił, bo z tego co widzę, to są intra dla niego, czyli od jakieś kanały zrobiły dla niego intra i on je tutaj wrzucił. Mamy tutaj no 8 chyba intr. Tak więc Więc fajnie, ma z czego wybierać, jakby chciał jakąś grę, no to od razu ma. Albo szykuje coś w planach i dlatego tyle intr ma. Jak widzimy, również ma Hitmana. I z Hitmana już ma 11 odcinków. Widzę, że ostatni odcinek to ma dość dużo wyświetleń, więc tak dalej trzymaj. No i tutaj mamy oczywiście najnowsze filmy, czyli tam 3 dni temu. Użytkownik jest, z tego co widzę, jest bardzo aktywny na kanale, bo co kilka dni wrzuca jakieś informacje, różne materiały, także trzymaj ode mnie suba, także już masz 51. Co do awatara, no to awatar jest, nie wiem z jakiej to gry chyba, a nie, nie prowadzisz tej gry. To już nieważne, myślałem, że awatar jest z Dead Island, ale no chyba nie. A to możliwe, że z Far Cry'a? Tak, z Far Cry'a chyba podejrzewam. I tak, tło mam fajne, podoba mi się. Główni bohaterowie gier. Także suba dostałeś, także polecam serdecznie ten kanał, jest godny uwagi. Przejdźmy do następnego kanału. Następny kanał nazywa się Mr. G Flip. Filip, oj sorka. Mr. G Filip. No i możemy na jego kanale zobaczyć, że tak powiem, troszeczkę różnorodność, ponieważ i mamy tutaj jakiś odcinek z Lola, chociaż jest on już bardzo dawno temu wrzucony, bo już prawie rok, 9 miesięcy. Ale widzimy również, że robi intra na zamówienie. Tu zrobił chyba 4, no około 4-5 intr dla różnych kanałów. Także, czyli jest obcykany w robieniu intr. Jeżeli masz chwilkę czasu i chciałbyś, to możesz dla mnie coś zrobić. Jeżeli masz chęć i ochotę, to skontaktuj się ze mną. Widzimy oczywiście Minecrafta, Minecraft Hardcore, tutaj już trzeci jakiś odcinek. Prowadzi również taką serię, widzę, że wiadomości, takie, może to nawet nie jest seria, takie filmiki po prostu informacyjne. Jak widzimy również Wiedźmina, Dead Island właśnie, no to podoba mi się, za to wielki plus. Również Battlefield Heroes, w to również grałem długo, długo. No ale niestety teraz jakoś przestałem, bo ta gra troszeczkę się znubiła, że tak powiem. Ale za te dwie gry masz u mnie plusa, oczywiście Minecrafta też lubię. Co tutaj dalej? Jeszcze tutaj wstawił też fajna sprawa, że wstawił intro do Battlefielda 4 dla każdego, czyli upowszechnia materiały, które sam stworzył, niekoniecznie dla danego kanału, tylko dla wszystkich. Widzimy też Skyrima piąteczkę. Ok, i widzimy również, że zrobił specjal na 70 widzów.
Tak, może wyciszmy sobie troszeczkę. No muzyczka, nie będę mówił skąd jest, ale podoba mi się takie intro.
Siemano, to ja, MrGFilip i dzisiaj będziemy nagrywać challenge specjal z okazji 70 widzów na moim kanale. Tym challenge'em będzie butter challenge. Tu mamy masło.
No uwaga.
A tu mamy miskę, w razie czego, żebym się zżygał. Jakbym się zżygał.
Tak, czyli na specjal na 70 widzów polega na zjedzeniu masła. I jak widzimy, wcina o. Także życzę ci smacznego. No, jeszcze dasz radę.
Pyszne masełko.
O
No, uwaga, zrobiło mu się niedobrze. No ale okej, ogółem kanał też jest godny polecenia, także wracam na twój kanał.
Teraz chyba mogę się napić, co nie?
Dostajesz ode mnie suba. Awatar dość fajny. I tło również z Tomb Raidera. Także też polecam, masz ode mnie plusa. I lecimy do polecenia kolejnego kanału. Kolejny kanał nazywa się Umino O albo Umino 0, ale chyba Umino O. Tutaj ogółem kanał jest poświęcony głównie Minecraftowi. No tutaj mamy pokazane Minecraft Escape. Co tutaj mamy jeszcze? Ogółem to są serwery, na jakich on gra, to są głównie przez multiplayer, także z innymi graczami. I cóż, no tutaj zbyt wiele jakoś na temat tych filmów nie będę się wypowiadał, bo tutaj jest ogółem tylko Minecraft, ale również ciekawa sprawa jest Minecraft, Pokémon. Także podejrzewam, że to jest po prostu Minecraft od góry i z Pokémonami, typu jak były kiedyś gry na Game Boya. Ogółem montaż filmów jest dość dobry, więc dostajesz ode mnie suba, czyli już masz 62 subskrypcje, kanał, no może troszeczkę rzadko wrzuca, teraz ostatnio się troszeczkę jakby chyba obudził z działalnością, ale dostajesz ode mnie suba, także przejdźmy do polecenia ostatniego kanału w dzisiejszym odcinku. Także ostatnią osobą jest Rez, kanał Rez. I tutaj oglądałem i nie mogę dojść do jak... Nie wiem, z jakiej gry nagrywałeś niektóre materiały, bo tutaj widać, że to jest Counter Strike. Ogółem kanał składa się z FPS-ów, czyli strzelaninek. I tutaj są przeważnie takie krótkie, nawet wszystkie są krótkie materiały z pokazaniem jakichś najlepszych momentów z danej gry. Także <clears throat> masz 82, zmieniamy na 83 subskrypcje. Dostajesz ode mnie suba. Kanał dość fajny, jeżeli ktoś lubi jakieś najlepsze momenty, to ten kanał jest stuprocentowo dla Was, ponieważ znajdziecie tu same najlepsze momenty z gier. Okej, co tutaj jeszcze do kanału samego? Widać, że ten kanał jest prowadzony, ponieważ dość często jest przeważnie raz na miesiąc, kilka razy w miesiącu udostępniany jakiś materiał, także jest wszystko ok. Zostajesz również polecony. I teraz tak, drobna zmiana, ponieważ jeżeli ktoś teraz chce, żebym go polecił jego kanał, musi dać komentarz, w którym napiszę poleć mnie, wtedy będę widział, żeby właśnie polecić ciebie. Musisz dać łapkę pod tym filmikiem. Pod tym filmikiem, który właśnie teraz oglądasz, musisz dać łapeczkę w górę. I trzecią rzeczą, którą musisz zrobić, żebym cię polecił, musisz zasubskrybować mój kanał. I to chyba tyle. I następny materiał będzie, no, aż się uzbiera około 5 chętnych na polecenie kanału. Także z tej strony byłem ja, czyli dobrze wam znany Leon i trzymaj.